Hej, witajcie, z tej strony Smoli. Tak, i zagramy sobie dzisiaj w Rome Total War, bo naprawdę strasznie już dawno nie graliśmy w tę grę. Praktycznie taki już Smoli to oczywiście ja, tylko gdzie to wczytaj kampanię. Uważam, że trochę żeśmy <laughs> zapomnieli, ja w sumie zapomniałem o tej grze, ale pamiętam, strasznie chcieliście, żebym nagrywał więcej polski Total War. Tak też się stało i trochę za bardzo sobie poleciałem z tematem. Jak to ja. No i krótko mówiąc, nasza stara dobra, nasz stary dobry Rzym gdzieś tam poszedł w odstawkę, ale zaraz się już nim zajmę, tylko to czekajcie, muszę sobie wszystko tutaj poprzypominać. To mi zajmie dosłownie chwileczkę. Aha, tutaj ten, tu nic się nie buduje, nie buduje. Tam pamiętam, żeśmy się z Brytami mocno siekli. Okej, tu się buduje, tu mi się chcą buntować. Aha. Ale widzę, że jest rekrutacja Straży Miejskiej. A tak, żeby obsadzać te na północ miejsca. Tu się wszystko ładnie buduje. Tu widzę, tak, już sobie przypomniałem tego gościa. On mnie wkurzył, on mnie zdenerwował, on mnie bardzo zdenerwował, bo facet nie był w stanie podbić tych Brytów. Londynu nie był w stanie podbić i czym mnie naprawdę zdenerwował. Teraz tak, tu widzę, że jest co? Mój przywódca frakcji, którego nie mogę trzymać w mieście, bo jest jakiś debilem. Tak, nienawidzi rolników. Brawo. Stary, jesteś mistrzem, naprawdę debilem, stary jesteś. Teraz dobra. Tu, kolejna rzecz, co ja bym chciałem? Finanse bym chciał zobaczyć. Do przodu mamy ile? To niedużo. Ha! 1200 to tak szału nie ma. Ile jest utrzymanie armii? 22 koła. Ale... No tak, budowa to najwięcej. Dobra, bierzemy turę następną. Kim ty jesteś, człowieku? 18, to ja go pewno chciałem wysłać gdzieś na północ, obstawiam.
Ja bym tu sformował jeszcze jedną armię, bo coś strasznie mało tutaj. No zobaczcie, jakieś wykaszane właściwie te oddziały są tragicznie. No. Mamy z czego, że tak powiem, werbować. Tutaj proszę. Triarsów, o tak, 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 tak. Właśnie i to zrobimy wyjątek. Tu zrobimy bardziej armię złożoną z triarii. Słuchajcie, chodzi mi głównie o te pieprzone rydwany. No to jest największa porażka, jaka istnieje. No i tu trochę hastatich, tak, dokładnie. I koniec tury. O! Poszedł do przodu. Co to jest za armia? Muszę ich ogarnąć. Uuu. Będę miał kolejnego dowódcę, kolejną ciężką piechotę, dworze kawalerię. Oj, dobrze, i to na granicy, super. Zaślubliny, straty co tu się dzieje? Tracja, tracja, tracja. Ach, to oni się posiekli, okej. Kurczę, ród Brutusów mnie trochę zaczyna przerażać. Strasznie się rozbudowali. Koniecznie muszę zdobyć Londyn. To już jest przesądzone. Ród Scypionów, od razu wam mówię, ród Scypionów aż tak mnie nie przeraża z tego względu, że to nie są jakieś... Dobrze, no to wygląda dużo, tak, że tu połacie terenu, cholera wie co i tak dalej, ale to nie jest aż takie, te miasta nie są aż tak tutaj super ważne. Ale będę potrzebował dużo gotówki zaoszczędzić, to będę potrzebował ją już teraz zacząć oszczędzać. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie tak się stanie. Potrzebuję tutaj werbować nie tych, a tych. Potrzebuję stąd odesłać te wszystkie łamagi, które tutaj mam w liczbie jakiejś śmiesznie małej. Wszystkich jak leci. Was odsyłam. Wy idziecie tu. No nie ma, do Massili musicie leść, nie ma opcji. Czy tu jestem w stanie wybudować jakieś drogi, coś takiego? Nie, nic, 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 nie, nie. No trudno. Mówi się trudno, idzie się dalej. Dobra, kolejna osada. Ja potrzebuję, żeby co? Płodozmian. Potrzebuję mieć jak najwyżej, tak na dobrą sprawę, jak najwyżej ekonomię postawioną i chciałbym, żeby wreszcie Jak już wybuduję te chrzanione te armie tutaj, to zaczynam budować mnóstwo chłopów i zaczynam przysyłać tutaj na Półwysep Iberyjski. Bo mam cały Półwysep Iberyjski i właściwie on mi w ogóle nie przynosi zysków. W ogóle.
Aye, Captain.
A ja sobie nie mogę pozwolić na coś takiego.
Aye, Captain.
Po prostu nie ma opcji, nie ma takiej opcji. Kuria Senatu, ona mi jest bardzo potrzebna w tym momencie. Okej, dobra, na razie nie jest źle. Jako dobry Rzymianin, no właśnie, tego się bałem, że lud już zaczyna. Tu mamy co? Populacja 18 tysięcy i rośnie. No to zaraz zrobimy tak, że spadnie w końcu. No to od czego my tu jesteśmy, nie? Dobra, tu się tworzą armie, cieszy mnie to niezmiernie. Tu się tworzą kolejne i tu myślę, że nawet można byłoby pomyśleć, tu mogę triarsów, nie mogę, no trudno. Trudno, trudno, trudno. Priorytetem jest teraz dla mnie stworzyć tutaj jakieś zręby armii, kurna, czegokolwiek, co by to poszło dalej, jakoś zaatakowało, coś zabiło, zniszczyło, kurna, zrobiło cokolwiek, żeby wygrać, bo miałem duże armie i teraz generalnie muszę się cofnąć. Nie, muszę się cofnąć, bo to do mostu i bronić tego mostu, bo to tej przeprawy tutaj. Nie ma opcji, po prostu jestem za słaby. Tragicznie się, że tak powiem, biję z Brytami. Te wozy wszystko robią. Po prostu każde automatyczne rozstrzygnięcie to jest porażka Rzymian. No to jest najgorsze, słuchajcie. To jest najgorsze. Trochę mnie przeraża ilość armii, jakimi dysponują tak Brutusi, jak i Scypioni. Ja to muszę ogarnąć, bo w tych wykresikach chciałbym tak, tych i tych. I jeszcze, no, tam Senat to się nie liczy. Egipt dostał wciry, widzę nieźle. Scytia też wciry. Dacja. Oj, nie, już nie ma. Brytania. Gdzie jest Brytania też? Dobra, wciry. Ta, martwi mnie ranking sił wojskowych, no właśnie. Jezu, tragedia, po prostu tragedia ci Brutusi. Ranking produkcji, ok. Więc to jest dobry predyktor, to nam mówi o tym, że my teraz mamy najwięcej kasy. Ranking terytoriów, paradoksalnie my mamy najwięcej, ale to nie znaczy nic tak naprawdę w tym momencie. Ranking finansów. O! I tu was mam, chujki, przepraszam. I tu was właśnie, kurde, mam.
Tu was mam. Kto tu ma tyle kasy jeszcze? Nie. Brytania? Nice, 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 nice. Dlatego trzeba im utrącić łeb. Dobra, pocieszyło mnie to, że rzeczywiście wróg ma mało, mało... Znaczy wróg. <laughs> Brutusi i Scypioni mają gorszą produkcję i w ogóle nie mają kasy. W ogóle. To mnie bardzo pociesza. Teraz tak, ci tutaj się... No nie, jeszcze czekamy. Tu się tworzą kolejne oddziały. Ja potrzebuję mieć ich jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej i już zakończyć po prostu to, co się dzieje. Już się skończył czas na półśrodki, słuchajcie. To już nie mogę sobie pozwolić na jakąś tutaj gadaninę głupią i nie mogę sobie już pozwolić na to, żeby wysyłać tak, a dobra, jedną armię zamiast, nie wiem, dwóch albo coś takiego. Grecka logika, tam kogo to obchodzi? No, to później się tym będziemy zajmować. No. Raporty z budowy, dobra. I właśnie budowa jeszcze przy okazji. Tu wszystko, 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 dobra. Tutaj, tutaj. O, tu można coś wybudować i my wybudujemy koszary armii. Wielkie forum. Warsztat płatnerski. Cholera, nie mam pojęcia, co tu wybudować. Może koszary armii. Jednak mimo wszystko to się zawsze przydaje. O, i tutaj drewniany mur. On będzie dobry. On będzie zdecydowanie dobry. Tak, wy tu leźcie do mnie. Teraz ja się bardziej zastanawiam, co tutaj ogarnąć z nimi wszystkimi. Ponowne szkolenie. Nie, bo potem nikt nie będzie mieszkał w tej osadzie. Jest bez sensu. Jest bez sensu.
Imperator!
Cholera, no. I tu stoi ci, kurna, Bóg wie ile armii, a tak naprawdę nic nie potrafią. <laughs> Nie wiem, cholera, jak to rozwiązać. Nie wiem, czy ich nie podesłać tutaj do media. Ile wyście, jaki macie zasięg ruchu? Raz, dwa, no trzy tury, potem jedna, potem to jest, Boże, to jest mnóstwo tur, ale chyba nie mam wyjścia, muszę zaryzykować.
Imperator!
Muszę zaryzykować. Tych cofnąć tu.
Prepare for battle! Victory! Prepare for battle!
Aha, nie, to jest za duża armia. Kurde, to jest naprawdę gigantyczna armia. Odeślemy tak trochę? Nie, bez sensu. Ani trochę, ani bardzo. Oj, zła jest ta sytuacja na północy, bardzo zła. Wręcz bym powiedział, że fatalna. 46. Niech będzie mi każdy dowódca potrzebny, naprawdę. Tury, dobra. Kasa.
No bywa, bywa. Niestety.
Fleet ready!
A czemu tu płyną? Przepraszam, co ja miałem jakąś jeszcze jedną misję? No to po cholerę tu płyniecie. Nie, nie, nie.
Aye, aye, Captain!
Kochaneczki, wracamy.
Aye, aye, Captain! Set sail! Out of move, sir! Yes, Captain!
Dobra. I tu co za ślubiny? Gdzie on? Gdzie on? W Ariminium. Dobra. Ile mamy tych armii? 2, 3, dobra.
General! Imperator!
Ja ich tu już posyłam. To już nie ma co zwlekać tutaj.
Imperator! Onward! General! General! Onward! Out of move, sir!
Dobra. Kolejni.
Sir! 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 Move out!
Tu się, dobra, kolejni się werbują. Elegancko. Ja już tu więcej nawet zaznaczę. Ok, tu chłopów. Tu już trzeba <laughs> zacząć robić po prostu masową produkcję chłopów. Dobra, kolejni i chłopi. Kolejni i chłopi. No, mianowicie, dobra, ten tutaj, ile jeszcze przyjmie oddziałów?
General!
2, 4, 5, dobra. Odjąć tych tutaj, no to przyjmie jeszcze 2, no to skądkolwiek naprawdę droga będzie szła nasza jakoś tak tędy?
Orders?
Tak, tędy. To stąd kogoś jeszcze przyjmiemy. I pójdzie taka jedna wypakowana armia i coś tu będziemy kombinować dalej, bo no jest słabo. Jest słabo, jeżeli chodzi o te nasze tutaj poczyniania. O, tu już widzę, że wreszcie doszliśmy do sytuacji, w której nasze kochane miasteczko już się nie buntuje. Jestem naprawdę... A nie, to Skalabis było takie buntujące się. Okej. Armia, agenci.
Your Honor.
Oj, szpieg trochę tłusty się zrobił. <laughs> Ulubiona małpa. No dobra, przyjacielu, no ty już mi tutaj na nic nie jesteś potrzebny.
Is assured.
Wypierniczaj stąd. Tych myślę, że już można rozwiązać. Szkoda kasy na nich tracić. Jezu, wkurza mnie to po prostu, że tu nie ma żadnych, absolutnie żadnych możliwości. 20 tysięcy. O! I jest pomysł od razu.
No more moves, sir!
Tych wszystkich chłopów po prostu będę tak bardzo przesyłał. Tutaj właśnie ta Oska, nie wiem, cokolwiek. Po prostu, żeby rozbudować te miasta, bo jak ich nie rozbuduję, będzie słabo, słuchajcie, będzie bardzo słabo.
Potrzebuję bardzo, naprawdę bardzo potrzebuję podnieść produkcję, potrzebuję, chociaż tak ona jest na niezłym poziomie, ale jeszcze bardziej, po prostu żeby jeszcze więcej kasy móc, bo im więcej kasy, im więcej tego wszystkiego, no to tym lepsza będzie potem po prostu moja armia, tym bardziej taka napakowana, no lepsza po prostu.
Prepare for battle!
O Jezu. No i super, i clinch znowu, Jezu, nienawidzę tego. Dobra, nieważne. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Bezdyskusyjne zwycięstwo, dobrze. Wow, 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 no. Kurwa, no super. Jeszcze tego mi było trzeba. Porażki mojej największej floty?
Fleet ready!
Nie, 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 Jezus Maria, nie.
Yes, Captain! Aye, aye, Captain! Out of move!
Jeszcze nie, jeszcze nie. Najbogatsza frakcja, dobrze. I to musimy utrzymać. To musimy utrzymać.
Imperator! General!
Dobra, pierdzielę, idziemy, bo to już czasu tyle tracę na tę
Move depleted, sir. Imperator! Move out!
walkę z tymi chrzanionymi
General!
głupimi, nieudolnymi, etc., etc. Brytami. Kurwa, z Galami się tyle nie chrzaniłem i nie cackałem jak z tymi tutaj. Dobra, wy jesteście gotowi. Was już od razu mogę posłać tam. Muszę zdobyć to Londominium, po prostu mnie szlak jasny trafi. Jak jeszcze sobie trochę pomyślę o tym, że to jeszcze nie jest rozwiązane. Dobra, trochę sobie jeszcze poczekamy. Dobra. Jest, muszę przestać mówić dobra, bo mnie za dużo mówię tego słowa. Za często je powtarzam i jest chryja. Nie brzmi zbyt sensownie, cholercia, no. Stajnie, pole ćwiczeń, ilu was tu jest? Wpływy, poziom populacja 3700, dobra, kuźnia niech będzie. Teraz tak, tu nic, tu mogę, nie, tu gdzieś mogę coś wybudować. Mogę, prawda? Mogę gdzieś coś? Mogę! To wybudujemy, to wybudujemy, to wybudujemy, to wybudujemy. Duży kamienny mur się przyda. Na pewno? Nie, bez sensu. Wybudujemy skryptorium, co? Całości Księgi Wiedzy. Miejsce to wznosi na solidnych... Nie wiem. Może amfiteatr wreszcie?
No, amfiteatr pierdykniemy wreszcie. To już trzeba czas, już najwyższy czas to zrobić.
Imperator! General!
Dobra, wy tu sobie idziecie. Tu jest za poważna ilość wrogów, żeby móc coś z tym zrobić sensownego.
General!
Więc ja bym to zrobił tak.
Imperator!
Wycofał tych właśnie, akurat tych nie, tych.
Sir! Imperator! Imperator!
Tak. Tak. Was bym najchętniej wycofał.
Onward! Prepare to ambush! Move out!
Tu.
No more moves, sir! Move out! Imperator!
A was bym wcisnął jakoś tak do środka.
Orders!
Zmieścicie się? Nie, no to obok.
Imperator! Forward!
To obok, obok, obok.
Imperator!
Żebyście mnie tu pilnowali wszystkiego. O, tu widzę, że się coś zbuntowało. Jest super. Wybornie, pysznie. Cieszę się nieszczęściem sojusznika.
Our fleet is under attack!
Słaby ze mnie sojusznik. O, no i już po mojej ukochanej flocie. Super.
Disengage!
Jesus. Ile ta Franca, ten buntownik będzie mnie jeszcze atakował, no. No trudno.
Fleet ready!
Spieprzamy tutaj.
Yes, Captain! Out of move!
W takim razie. Raport z rekrutacji, raport z budowy, obwieszczenia frakcyjne. Kasa rośnie, bardzo dobrze. Tak ma być.
Imperator! General!
Aha, aha, aha.
Orders! Onward!
Nie, no gdzie ty pola...
Move depleted.
Co za debil, no.
Prepare for battle.
No Jezu.
Forward! Can't do it, sir. Can't do it, sir.
Nienawidzę czegoś <laughs> takiego po prostu. Czeski błąd.
Imperator! Move out!
Jak pragnę zdrowia.
Out of move, sir!
I hate it po prostu.
Imperator!
Polaz gdzieś w ogóle nie wiadomo dokąd.
Orders?
Ci mnie denerwują.
Prepare for battle! Victory! Prepare for battle!
O ja pierdzielę. 84 mi usiekli? Jakim cudem?
Victory!
No.
Forward!
Wracaj tam. Werbunek, ponowne szkolenie. Nie, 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 bo potem będzie bida z tym, z populacją. Nie, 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 nie dam się manipulować, wkręcić w to wszystko.
Forward! Onward!
Teraz tak, tu. Ponowne szkolenie, hop, hop, hop. Werbunek. Werbunek? Tak, werbunek. Zaczynamy tworzyć mnóstwo chłopów. I tak jak mówiłem, potem ich będę przesyłał sobie radośnie, właśnie publiczne. Potem sobie będę ich radośnie przesyłał wszystkich na Półwysep Iberyjski celem zasiedlenia Półwyspu Iberyjskiego, bo jest wybity po prostu, tam nie ma nic. No to trochę ja tutaj się do tego przyczyniłem, nie do końca pomyślałem nad wszystkim, bo no krótko mówiąc przeze mnie to tam teraz jest w sumie tak, że nikogo <laughs> nie ma, ale Warto było. W końcu żeśmy się sporo żeśmy kasy wtedy zarobili. Dobra, słuchajcie, bo tak patrzę na zegar, że to już jest godzina, żeby skończyć ten odcinek. Taki nudnawy jest, ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ale następny obiecuję, że się będzie więcej działo, bo już tu jakaś armia idzie, już tu się coś będzie atak na Londyn, te sprawy. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, hej!